Na Europejskim Kongresie Gospodarczym gościem w naszym kongresowym studio jest pan prezes I N G Banku Śląskiego, pan Brunon Bartkiewicz. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo.
Panie prezesie, podczas niedawnej sesji poświęconej, poświęconej rynkowi bankowemu, sektorowi bankowemu, mówił pan, że jesteśmy w ważnym cywilizacyjnie momencie. Dla-, dlaczego? Skąd ważność tych obecnych czasów? E, I jaka rola będzie w tym banków?
Moja uwaga odnosiła się do, a nazwijmy to Polski i polskiej gospodarki. W poważnym stopniu jestem przekonany, że dzisiaj mamy do czynienia z innym rozdawaniem kart i ustalania reguł gry, które będzie dotyczył gospodarki światowej. My nie tylko mamy do czynienia z zaburzeniem kanałów dostaw, ale kanały dostaw, czyli elementy współpracy międzynarodowej, one się zmieniają. Świat nauczył się, że e, alokowanie zdolności wytwórczych w niektórych obszarach, przede wszystkim tych, gdzie mamy do czynienia z najniższymi kosztami wynagrodzenia, nie jest najlepszym rozwiązaniem. Świat nauczył się, że technologie, szczególnie wysoko zaawansowane technologie, one generują postęp technologiczny, natomiast są łatwo kopiowalne, odtwarzane, co zaburza obszar konkurencji. Świat zmierza więc w kierunku po pierwsze podziału, po drugie domykania się i współpracy w ramach obszarów, które już nie będą w pełni globalne, będą duże, ale będą zamknięte w ramach, nazwijmy to, stref, stref porozumień, aliansów, przyjaźni, również o charakterze militarnym, bo te elementy będą, będą się ze sobą przedzielać. Jeżeli obserwujemy świat w tym całym układzie, to tak. Świat migruje zdolności wytwórcze z odległych rynków, rynków azjatyckich, świat zachodni, w którym my funkcjonujemy, i przenosi je w pobliże. To nazywamy nearshoringiem, to nazywamy outsourcingiem bliżej, skracaniem łańcuchów dostaw i tak dalej, i tak dalej. To głównie dotyczy zdolności wytwórczych, nazwijmy to działalności przemysłowej.
Czyli z tego, co pan mówi, mamy do czynienia z takim geopolitycznym, gospodarczym przetasowaniem, tak? Że, że, że od nowa ta, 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 tasujemy tą talię kart.
Bardzo głębokim, bardzo głębokim. Można wręcz powiedzieć, że dzisiaj stoimy w przedsionku zimnej gospodarczej wojny.
Oprócz tego również i zimnej wojny, mhm. ale to, co nas interesuje, to jest mhm. zimnej gospodarczej wojny. Proszę śledzić parę układów, jeżeli mówimy o regulacjach amerykańskich typu I R A. <clears throat> Tak się nazywa, to nie, to nie o irlandzkiej armii, tylko, tylko, tylko o regulacji amerykańskiej. Jeżeli popatrzymy sobie na elementy zamykania dostępu do technologii, na przykład podmiotów chińskich, klasyczny schemat Huawei'a i w tym całym układzie, <clears throat> kiedy mówimy o problemie Morza Chińskiego i wagi Tajwanu jako, no mówiąc szczerze, najbardziej zaawansowanego produ- producenta e, półprzewodników i to przewod- półprzewodników e, o najwyższych wymogach e, technologicznych w tym zakresie. Kiedy mówimy o zbudowaniu aliansu japońsko-koreańsko-tajwańskiego w tym zakresie z Amerykanami i tak dalej, i tak dalej. Kiedy mówimy o schematach wytwórczości pod O Z E i rozmawiamy o dostępach do zasobów, litu, kadmu, kobaltu, tak, niklu, to to wszystko się odbywa i to są przedsionki tej właśnie wojny. W ramach tego my musimy mhm.
Okej.
znaleźć swoje miejsce.
No właśnie.
I to miejsce, w którym my powinniśmy znaleźć to, to swoje miejsce, ono już dzisiaj jest bardzo dobre. Dlaczego ono jest bardzo dobre? Raz, to jest oczywiście położenie nasze geopolityczne. Dwa, to jest nasza rola w ramach wojny ukraińskiej, która wy, wypromowała pojęcie Polski jako kraju a wysokoetycznego, wysoko zaangażowanego i zdolnego iść pod włos, ale również kraju, który jest przyjacielem Ameryki i kraju, który chroni resztę Europy. Współgra, współdziała, ale taką opinię dzisiaj mamy. Trzy, co może jest bardziej wręcz namacalne, to jest już nasza dzisiejsza pozycja jako kraju wytwórczego. W ramach Unii Europejskiej ta wytwórczość przemysłowa w większości krajów ma charakter schodzący, schodkowy. Polska i Niemcy to są dwa największe kraje wytwórcze, przemysłowe. No i w wielu dziedzinach my mamy ten fenomenalny schemat, który bym powiedział, to jest duch przedsiębiorczości i jakość wykształcenia. Czyli absolutnie mamy potencjał, żeby to zrobić i świat tak to widzi.
Czyli mamy potencjał, by, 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 by się liczyć w, tej, w, ty, w tym nowym układzie sił, tak?
Tak, i świat tak to widzi.
Mhm.
I dlatego do Polski ściąga kapitał.
Mhm.
A jeśli tylko poradzimy sobie z kulami u nóg, a tym dwie kule, które mamy u nóg, to jest zmienność regulacyjna i drugi to jest wytwarzanie energii elektrycznej, która jest obarczona czy nazywana, ma charakter brunatny. Jeśli z tymi tematami sobie poradzimy, to praktycznie nie ma przeszkód, żeby Polska stała się już bardzo ważnym elementem, gdzie ten kapitał z najlepszymi technologiami, które my powinniśmy jasno wyselekcjonować i ustalić, na które stawiamy, żeby do Polski przy, przybył. Tak jak z bateriami, tak? Jesteśmy drugim największym producentem a, baterii, tak ważnych e, dziś, w dzisiejszym świecie.
w Europie i, i to miejsce trzeba, trzeba utrzymać, a dodać, dodać, dodać kolejne elementy, które będą decydowały o naszej, naszej konkurencyjności.
A jak w tym konte- jak w tym kontekście właśnie tych zmian, te wykorzystania potencjału polskiej gospodarki widzi pan rolę sektora bankowego?
I to jest ta nasza szansa.
Co, co sektor bankowy może robić, co powinien i co się będzie działo przez najbliższe kilkanaście miesięcy? Nie wiem, że, że te portfele banko-, kredytowe banków będą się coraz bardziej zazieleniały zapewne. Jeśli tak, to jak szybko?
Już się zazieleniają. One, banki nie są tak naprawdę, mówiąc otwartym tekstem, bo, bo, bo pewnie <laughs> inaczej powinienem to mówić, ale banki nie kreują rzeczywistości, one ją wspierają. One, banki są odpowiedzialne za odpowiednią alokację, a, alokację kapitału w kierunku generowania długoterminowej konkurencyjności państwa. Jesteśmy takim pobocznym partnerem polityki gospodarczej i polityki monetarnej państwa. Jesteśmy przedłużeniem niejako tego, pośrednikiem w tym zakresie. Ale to my robimy, to potrafimy. Natomiast tu główny element jest wytworzyć ssanie, czyli żeby gospodarka w tę stronę szła. I wszystko jest dobrze, te dwa koła, te, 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 te kule u nóg, to, to musimy to zrobić. Natomiast banki,
A brak funduszy unijnych? One zawsze były takim katali-, mo-, może nie decydowały o skali inwestycji, ale były takim katalizatorem.
no nie wiem, czy pan mówi o K P O, czy innych funduszach, bo te inne generalnie płyną. K P O to jest inny temat, no jedno ze źródeł. My potrzebujemy tych pieniędzy bardzo dużo, bo samo, sam element kuli u nogi, czyli tej transformacji energetycznej, mówiąc otwartym tekstem, to są kolosalne pieniądze, jak pan wie. To są setki miliardów złotych, które musimy zrobić, nasze podmioty muszą zdobyć. Takich pieniędzy polskie banki nie mają, bo polskie banki mają coraz, mają słabszą kondycję kapitałową z różnych przyczyn, są osłabiane, są nadmiarowo obciążone i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jedno. Jak nie wykonają tego polskie banki, to polskie podmioty gospodarcze będą musiały iść gdzie indziej.
Za
Tam jest drożej, tam jest, powiedziałbym, mniej sympatycznie i tam łatwiejsze są rozgrywki, no nazwijmy to geopolityczne, tak? Nie czarujmy się. Ubieganie się o, o duże środki od inwestorów z kraju A, który jest bezpośredniej z nami konkurencji, to nie będzie taka prosta, taka prosta gra.
Znaczy taka sytuacja mo-, mo-, może wypchnąć z, z tych inwestycji polskich wykonawców.
Tak, może nas wypchnąć. Może nas wypchnąć. To jest konkurencja. Ja nie chcę mówić, że ktoś chce nam robić kuku albo ktoś jest źle do nas nastawiony, tylko że pamiętajmy, no to jest gospodarka, to jest gra, to jest konkurencja. My czasem myślimy, że nam się wszystko należy i każdy ma przyjść, żeby Żebyśmy my zarabiali i, i, i się bogacili. No, chętnych jest więcej, tak? To też trzeba sobie jasno powiedzieć, to jest gra. Naszą powinnością jest uczestnicząc w tej grze, wygrywać. Do tej pory się nam udaje, bo my czasem, o jakie wielkie nieszczęście, ale proszę zobaczyć, my jesteśmy krajem o tak silnej dynamice wzrostu gospodarczego, my jesteśmy faktycznie, no, nie nadużywając tych słów, no trochę takim, nie wiem czy tygrysem, bo one w tej części Europy to tak troszkę od tych szablozębych, ale to, to wszystko jedno, ale my jesteśmy takim krajem, jesteśmy takim potencjałem i oczywiście to sprawia, że jesteśmy bardzo atrakcyjnym partnerem, ale w jakimś tam nucie jesteś, generuje też nam trochę nieprzyjaciół, tak? I to nie dlatego, że nas nie lubią, tylko dlatego, że jest konkurencja, normalna sytuacja, tak jak w szkole, na boisku, czy, czy gdziekolwiek indziej.
Tylko dlatego, że jest konkurencja.
Więc ten potencjał u nas jest wielki, rola banków jest do osiągnięcia. Jeżeli polskie banki będą słabe, no to musimy to, czy polska gospodarka będzie to musiała nadrabiać czym innym, ale szkoda by było, gdyby tej funkcji nie mogły generować banki, bo banki po pierwsze doprowadzają do spięcia tego finansowania zagranicznego i polskiego, tak? To tak jest. Nawet jeżeli organizujemy jakieś przedsięwzięcie i sięgamy po pieniądze zagraniczne, to musi być styk po stronie polskiej, który to zrobi, tak? Każdy bank inwestycyjny z Londynu, który będzie to składał, i tak potrzebuje współpracy lokalnych, lokalnych banków. Lepiej by było, gdybyśmy mogli to załatwiać w schemacie, w schemacie lokalnym. No i jest jeden dodatkowy aspekt. Duże przedsięwzięcie, duża firma. Ale ona, żeby funkcjonowała przez lata w ramach tego nowego, transformacyjnego programu, ona potrzebuje kupy poddostawców. A ta kupa poddostawców to są małe, średnie i najmniejsze firmy. I nimi już nad nimi się nie pochyli kapitał zagraniczny, ponieważ dla nich jest to zbyt ryzykowne i to będzie za drogie. To muszą wykonać banki, a to są znowu kolosalne dziesiątki i setki miliardów złotych do zrealizowania. I tu sektor musi być mocny, żeby również ten kaskadowy element dużych inwestycji rozłożyć i wziąć na siebie. W związku z tym warto polskie banki wzmacniać. Wprost powiem, większość rządów dzisiaj wzmacnia swoje sektory bankowe usilnie, usilnie, sprawia, aby one były atrakcyjne i aby były otwarte te drzwi wejścio, drzwi z tyłu, aby kapitał był zainteresowany, żeby wchodzić w ten sektor bankowy. Te drzwi w Polsce są dzisiaj zamknięte, tak? One są zamknięte, wręcz zapieczętowane. Nie ma dopływu pieniędzy. Inwestorzy zagraniczni wychodzą z sektora, tak? Proszę zobaczyć, ile banków opuściło Polskę w ciągu ostatnich dziesięciu lat, więc
No i dwóch kolejnych inwestorów też się zastanawia co najmniej.
Życie. Życie. W Polsce nie jest bankom łatwo uzyskiwać zwrot, czyli opłacać się inwestorowi. Tak? To nie jest wcale takie łatwe. W interesie nas wszystkich jest, aby to przywracać, odtwarzać, ta stabilność, <clears throat> bo taki jest wymóg chwili.
Okej. Dziękuję. Miejmy nadzieję, że tak się stanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.